Właśnie zdalnie teraz Piotr w Miami, ja w Warszawie i tworzymy razem wspólną płytę, więc myślę, że to jest dość trudne, ale że w końcu to się uda. A oprócz tego tworzę też swoją płytę, jeszcze jakieś piosenki z trzech słów, które też się pojawiają na moich social mediach, więc dużo się dzieje. Myślę, że taki kolejny pracowity okres. Teraz przez to lato troszkę mogłam odpocząć, chociaż też było koncertowo, ale to jednak taka rzecz, którą kocham. Więc teraz będzie jeszcze bardziej pracowicie. <laughs> Z Piotrem Rubikiem właśnie chcielibyśmy zakończyć ten projekt jeszcze w tym roku, tak na zimę. Myślę, że jesteśmy blisko, ale jeszcze na pewno będziemy się wymieniać <laughs> mailami, które będą tam leciały za ocean, więc <laughs> troszkę jeszcze to wymaga pracy.
A ta twoja płyta i to, co składasz dla siebie?
Myślę, że dla mnie to właśnie teraz będzie taki nowy etap, bo będę pracować z nowymi ludźmi. Trochę gdzieś tam się zaczęłam z nimi wiązać też kontraktem, więc taki naprawdę bardzo nowy dla mnie etap, bo do tej pory wszystko robiłam sama i byłam trochę taką Zosią Samosią, a teraz trochę oddaję się w ręce, myślę, że profesjonalistów, więc cieszę się bardzo na ten czas.
Ale to też możesz mieć więcej czasu na takie artystyczne rzeczy, nie? Bo to też jest ulga.
Tak, bardzo ciężko było zawsze mi połączyć to, że jednak musiałam być trochę gdzieś tam w komputerze, w mailach, a oprócz tego też tworzyłam i to niestety nie wychodziło dobrze i teraz mam nadzieję, że będzie właśnie tak, jak mówisz, że będę mogła poświęcić się totalnie tej muzyce.
Czym chcesz się podzielić w tej nowej płycie? Czy już masz taki plan, już wiesz, co chcesz przekazać?
Ja myślę, że w ogóle przez ten rok bardzo dojrzałam, że jakoś tak złapałam dużo doświadczenia takiego życiowego i myślę, że przede wszystkim to, co robię, to jest takie pokazanie ludziom, że ta wiara w siebie naprawdę bardzo dużo daje, że takie bycie ze sobą okej jest bardzo potrzebne, że jest się do twarzy we własnej osobie, <laughs> że tak naprawdę poukładanie sobie w głowie to zależy tylko i wyłącznie od nas i to my mamy przeżyć to życie dobrze, a nie ktoś za nas, więc to nasze zdanie ma być najważniejsze.